Siemandero, to już jest piąty odcinek wyzwania miksowego. W poprzednim odcinku wygrał Gryzak, tak się prezentuje tabela. Ogólnie, no to ja to nagrywam jako ostatni. Zawsze nagrywałem jako pierwszy, ale tym razem jako ostatni to nagrywam. Tam się tłumaczyłem na społeczności, to tam sobie odnajdźcie to. I już od razu po tym, jak wstawię ten film, będzie już ankieta z głosowaniem na najlepszego miksa. No i dobra, lecimy. Tak. Temat to był inne miksele z Mixopolis, czyli wszystko, co nie jest zawodami tak naprawdę. Więc no ja sobie wybrałem Lefta i Tapsiego. Z tego względu i wybrałem, że oni mają te same nogi, tylko w innych kolorach. I też obydwaj <laughs> nie mają jednej. Tu Left nie ma i tu Tapsi nie ma. Tu już mi przyszedł taki bez nogi. No i dobra, lecimy. No i dobra. Rozłożyłem, no to czas się wziąć za budowanie tego, kurde, mam bardzo mało stabilny statyw, czyli po prostu długopis firmy Bic. I nie, to nie jest reklama. Więc no. Nie wiem, czy mogę mu ufać w zasadzie, ale póki co się trzyma, czyli jest dobrze. Ogólnie to Left i Tapsi to są dwa miksele, które ostatnio dosyć mocno polubiłem. A w ogóle, a zwłaszcza Tapsiego, że Tapsi, ja myślałem, że to w ogóle jeden z najlepszych mikseli of all time i w ogóle wszystko, nie? Jak już go kupiłem, to jednak się przekonałem, że nie jest taki dobry, jak mi się wydawało. Ale wciąż jest to dobry miksel. Nie wiem, czy dobry to nie za mało, ale no dobry, może i nawet bardzo dobry, tak bym ujął. Kurde, dobra, już tego nie rozdzielę, bo nie chcę się rozdzielić i trudno. Więc tak, ogólnie mam dla Państwa propozycję taką. Tylko najpierw bym chciał zacząć coś budować, nie? Mam pomysł, żeby tutaj nogi takie zrobić. Kolorowe. Tak. Propozycja moja to, żeby te filmy też były takimi filmami bardziej pogadankowymi, co nie? Żeby po prostu bym wam gadał o różnych rzeczach, kurde.
Nie wiem o polityce. <laughs> Ojeja, o tym właśnie mówiłem. Dobra, nie wiem, kurde, już jak ja tam to ustawiłem, że nie było widać długopisu, ale teraz go widać, co jest też fajne. Takie śmieszne trochę. I no. Znaczy, z tą polityką to oczywiście taki żart, co nie. Bym gadał o różnych rzeczach, bo po prostu mi się wydaje, że te filmy mogą być najzwyczajniej w świecie nudne, nudne, nie? Znaczy mi się na przykład podobało oglądanie, jak tam Gryzak układał. Ale w końcu on to rzucił i no. Oczywiście nie będę go obwiniać za to, bo miał swoje powody. Tam się tłumaczył zresztą, no kurde. Dobra, teraz zrobiłem contraption z 3 długopisów. Jak się przewróci, to ja nie wiem, co zrobię. Jakoś tu spróbuję wykombinować, żeby to fajnie wyszło. Tak, z głową w sensie. A ja wiem, czy to tak się da, kurde? Patrzę, że chyba nie. No niestety nie będzie się tak dało, żeby te kolory wyszły jakoś z głową. Ech, no cóż. Zaraz, a może jednak? Ty, no nie wiem, kurde. Co o tym myślicie? No, jak mówiłem, nie będę... O no nie, no ja nie wytrzymam. Dobra, nie bójcie się, kolejny sposób wynalazłem. I no, ogólnie nie, tak jak już mówiłem, nie będę tam obwiniać tego Gryzaka za swoją decyzję. Miał powód po prostu i tyle. I no, mi się osobiście podobało, jak tam Gryzak układał tam z tych klocków, ale zdaję sobie sprawę, że wam to się może niezbyt podobać. Więc ja bym coś tutaj gadał o jakichś kurde rzeczach różnych, nie? Nie wiem, przeżyciach z życia. Przeżyciach z życia, czy to ma w ogóle sens? Czy to ma w ogóle sens? Chyba nie. Kurde. I teraz ta jedna noga lefta by mi się <laughs> przydała. Kurde. Bo bym tutaj zrobił wszystkie złote i szczypce takie fioletowe, nie? Ale ja nie wiem, czy w ogóle szczypce mu zrobię w tym problem.
Ale czekajcie. Bym mu zrobił takie łapy jak u Hugiego na przykład i bym miał trzy, ten, jedno miałby palce fioletowe, a drugą ze złotymi. No i to by miało sens w sumie. I bym po prostu czteronożny by był, tak jak Tapsy. O takie coś. I no i dobra, będzie git. No i bym też wam tutaj gadał o moich planach na przyszłość co do kanału. Na przykład. I byście też mogli mi na przykład, nie wiem, pytać się o mnie coś w komentarzach, czy co byście w sensie chcieli, żebym tu omówił jakiś temat, to bym mógł omówić na odcinku, nie? Kurde, źle to zamontowałem. Wiecie? Tak. Aha, dobra. Okej. To dobra, już wiem, w czym popełniłem błąd. Dobra, zrobię może ręce, bo ręce bym chyba... Ty, no nie wiem w sumie, <laughs> jak ja te ręce zrobię, tak patrzę teraz. Dobra, teraz dosłownie Hugi mi trzyma telefon. Ale serio, tak zrobiłem, żeby mi trzymał i dobra. Zrobiłem takie ręce jak u Hugiego. Nie, tutaj. Tylko że tutaj kolce lefta, tu Tapsiego. Chociaż lepiej mi się wydaje, żeby było, jakbym środkowy palec u nich pozmieniał kolorami. Wtedy by było ładniej chyba. O takie coś. I no jakoś tu teraz to zamontuję. Ale to jeszcze za wcześnie mi się wydaje. Że jeszcze za wcześnie. Tu mam taki plate, żeby to podwyższyć. Tu zrobimy ciach. I no i teraz chyba będziemy mogli to zamontować, mi się wydaje. O kurde, <laughs> wygląda groźnie ten typo. Dobra, tutaj użyję plate'a od lefta. Już to trochę kwadratowy wyjdzie skubaniec. Co ja nie wiem, czy mi się podoba.
O, dobra. Ok. Tutaj zamontuję taki plate. Tu taki mały. I jeszcze by się przydał drugi taki mały, ale już nie ma plate'ów. Mało plate'ów mam tutaj. Ale to nic dziwnego, nie? W końcu w Mixelach to nie ma za dużo plate'ów. W sumie to są, jest całkiem sporo, ale nie to mam na myśli. W takim sensie, żeby tutaj tą powierzchnię tak psiego pokryć, to nie ma zbyt dużo, bym musiał wszystkie tu stąd pozabierać. A i tak stąd już jednego <laughs> zabrałem, kurde. Bo ja coś tam testowałem i co nie, więc zabrałem i go już nie odstawiłem, ale to dobra, to już niech będzie z zabranym, bo z zabranym też się trzyma to. Kurde. A teraz dziadostwo się wyjąć nie chce, ty. O kurde. Dobra, zrobię cięcie. Może poza kamerą wyjdzie. Dobra, udało się. Ten jeden to nawet nie było aż tak źle, ale ten drugi to tak okropnie szedł. Kurde. W sumie to już tutaj pod spodem jest jeden brązowy, to może go tak zostawię tam. I nie wiem, co kurde teraz zrobić, nie? Tu mogę ewentualnie dać logo Mixis w sumie. Mixis. A, bo tu jest potrzebny do loga Mixis, kurde. Ach, dobra, patrzcie, takie... O. I wszystko pasi. I kurde, i tak będę musiał tutaj te klocki zamontować. Ojej, jak to potem będzie ciężko rozmontować, to już ja się boję. Dobra, może w ten sposób zamontuję teraz. O tak o. Tu bym ewentualnie mógł zrobić tak o. I tu jakieś oczka bym pododawał. Chociaż... Kurde, spróbuję wykorzystać tych tutaj o takich o od lefta, żeby tutaj coś wykombinować, nie?
O, dobra. Teraz nie chcę tutaj, żeby było zbyt dużo Tapsiego, a on już tak dużo znacznie przeważa, więc zamiast talerzy dam o takie round plate'y złote od Lefta na jego głowę. I kurde, no jednak ten czubek głowy jest pusty, no. Nie będę ukrywać. Coś by tu się jeszcze dodało. Tylko ciekawe, kurde, co? W tym jest rzecz, że już nie mam co za bardzo. Ty, no zęby bym dodał, bo tak bez zębów to trochę lipa. O, i tutaj sobie zrobię tak. Te plejty złote od Lefta, round plate'y dałem. I teraz tego tutaj by było fajnie użyć, ale kurde, wtedy zębów nie będzie miał, no. I co my wtedy zrobimy? Zresztą ten klocek tutaj nawet nie wejdzie między oczy, no niestety. Więc nic nie mogę poradzić. Mogę tutaj jeszcze ewentualnie dać następny żółty. Chociaż nie jestem pewien, czy to rzeczywiście tak będzie, a zresztą nie wiem, czy to wtedy nie będzie też zbyt dużo Tapsiego, no. A i tak się nie da, bo nie idzie. Wtedy się oczy tak schodzą na boki, czyli już nie pójdzie tak. No i dobra. W takim razie to jest mój miks.
No tak on wygląda z przodu. Tak tutaj od boku. Z tyłu. Z boku. I jeszcze raz z przodu. No i dobra, to było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnych. Pa, pa.